To ruiny zbombardowanego przez Rosjan Bachmutu na wschodzie Ukrainy. W regionie od pół roku trwają najostrzejsze walki. A tak wygląda Wuhledar w obwodzie donieckim. Armia ukraińska kontroluje miasto, ale jest ono pod nieustannym ostrzałem ciężkiej artylerii. Prawie wszystkie wysokie budynki są poważnie uszkodzone.
Слава Україні!
Podczas uroczystości rocznicowych w centrum Kijowa prezydent Wołodymyr Zełenski wręczył sztandary jednostkom i odznaczenia żołnierzom, w tym pośmiertnie wojskowym poległym w obronie kraju.
Бореться за Україну. Шануємо кожного, шануємо кожного, хто став воїном для України. І я дякую всім, хто витримав той лютий, цей рік і хто дає Україні незламність.
Prezydent Ukrainy opublikował też w portalach społecznościowych krótki film podsumowujący rok ukraińskiej walki z rosyjską agresją. Dodał wpis: niezłomni w lutym stanęli do walki, niezłomni zwyciężą. W rocznicę pełnoskalowej napaści Rosji na Ukrainę Kijów odwiedził polski premier Mateusz Morawiecki. Spotkał się z prezydentem Zełenskim i premierem Szmyhalem.
Przyjdzie jednak taki dzień, w którym otworzymy oczy i Ukraina będzie znowu wolna, suwerenna, integralna terytorialnie i bezpieczna. Jak Solidarność przyczyniła się do upadku komunizmu, tak Ukraina ze wsparciem sojuszników pokona to imperium zła.
Польща є одним з топ-союзників України за обсягом наданої нам підтримки.
Polska jest jednym z najważniejszych sojuszników Ukrainy, który udziela pomocy. I dziękuję za to panu premierowi, dziękuję społeczeństwu polskiemu za to wsparcie.
Ми дуже дякуємо за це і пану прем'єр-міністру, я дякую за це суспільству Польщі за таку підтримку таких кроків, тому що лідери завжди можуть це робити, коли народ їх підтримує.
Liderzy kraju nie mogliby pomagać, gdyby nie mieli poparcia w narodzie. Dlatego jestem wdzięczny całemu narodowi polskiemu za tą broń, wsparcie gospodarcze, polityczne i humanitarne dla naszych obywateli. Wszystko to wzmacnia obronność Ukrainy.
І тому я дуже вдячний.
Ukraina czeka na dalszą pomoc, kolejne czołgi i samoloty, aby mogła już w tym roku zakończyć tę niechcianą i niczym niesprowokowaną wojnę.